Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. No dzisiaj znowu za mną kwiaty czarnego bzu, ale w dzisiejszym odcinku będziemy je zrywać na ocet. Tak, będziemy robić ocet właśnie z kwiatów z czarnego bzu. O ile dobrze pamiętam, już robiłem coś na moim kanale właśnie używając ocet z tych kwiatów z czarnego bzu. Także zapraszam na mój kanał, bo tam dowiecie się właśnie, do czego możemy taki ocet między innymi użyć. Ale oczywiście też w przyszłych odcinkach będę go stosował i będę Wam właśnie pokazywał, do czego możemy taki ocet używać. A jakie kwiatki będziemy zrywać do octu, już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że oglądaliście mój wcześniejszy filmik, jak suszyć kwiaty z czarnego bzu na herbatę i nie tylko. Jeżeli jeszcze tego filmiku nie widzieliście, zapraszam na mój kanał. Playlista Robimy własne przetwory. Tam właśnie znajdziecie ten filmik, jak suszymy takie kwiaty. A teraz szybko Wam pokażę, jakie kwiatki tutaj potrzebujemy zerwać właśnie do zrobienia octu. A oto jakie kwiatki musimy zrywać. Proszę bardzo, proszę zobaczyć. To są kwiatki rozwinięte do końca. Tak samo jak w sytuacji, kiedy zrywaliśmy sobie kwiatki na właśnie suszenie. I takie same kwiatki teraz musimy sobie zerwać właśnie na ocet. Widzicie? Nie wiem, czy dobrze na filmiku będzie widać. Z każdego kwiatka takie pałeczki wychodzą żółte. To jest właśnie pyłek tutaj z tych kwiatków. I tak musimy teraz to zrywać delikatnie, żebyśmy tego pyłku za bardzo się nie pozbyli. Ja, tak jak w pierwszym filmiku, delikatnie, proszę bardzo, obcinam sekatorkiem. Proszę zobaczyć. I teraz delikatnie to odkładam sobie do wiadereczka. No i zrywamy teraz tak kwiatków. No ile zerwiecie, tyle będziecie mieli. Później w trakcie filmu Wam powiem, ile mniej więcej takich kwiatków potrzebujemy i jak oczywiście to wszystko robimy. No to zabieramy się za zrywanie. Proszę bardzo, mam tutaj tych kwiatów trochę zerwanych i teraz co z tymi kwiatami zrobimy? Podobnie tak jak w sytuacji, gdy robiliśmy akacje, suszyliśmy albo suszyliśmy kwiaty czarnego bzu. Rozkładamy sobie je na papierze, tak, żeby pozbyć się tutaj tych robaczków. Możemy też to rozłożyć gdzieś na, jeżeli mamy jakiś stół na przykład plastikowy na dworze. Ja to czasami rozkładam po prostu na betonie, gdy mam tych kwiatów naprawdę bardzo dużo. I tak te kwiatki sobie rozłożymy i odczekamy godzinkę, półtora, to tak myślę minimum. Ja przeważnie 2 do 3 godzinek tak sobie to trzymam właśnie na papierze. Przekładając te kwiaty, uważajmy, żebyśmy tutaj nie strącili tych żółtych kuleczek, no bo to jest ten pyłek, cała esencja, smak tego właśnie kwiatu czarnego bzu. Także robimy to dość, dość bardzo delikatnie. Proszę bardzo, pierwszy papier mam rozłożony. Jeszcze sobie rozłożę chyba takie dwa papiery, tyle więcej mi wyjdzie. I po 2 godzinkach powiem Wam, jak przygotujemy sobie te kwiaty na ocet. Kwiaty odczekały swoje, robaczków się pozbyliśmy. Zanim zaczniemy sobie przygotowywać kwiaty, już Wam mówię, co w pierwszej kolejności musimy sobie jeszcze przygotować. Słoik, w którym będziemy robić ocet. No ja mam tutaj 3-litrowy słoik, bo mam tych kwiatów naprawdę sporawo. Kwiaty, muszę przygotować ich tyle, żeby zapełnić słoik do połowy.
Ile będę potrzebował wody? No, mniej więcej około 2 litry, trochę więcej. To Wam później powiem, jak już będziemy mieli słoik zapełniony kwiatami, ile tej wody wlewamy. Ja tutaj sobie przygotowałem 2,5 litra wody i teraz co do tej wody dodam. Na te 2,5 litra 10 łyżeczek cukru, czyli 4 łyżki na 1 litr. Możemy sobie teraz to zamieszać. I co teraz musimy zrobić? Teraz wodę sobie zagotujemy z tym cukrem i wodę po zagotowaniu musimy sobie wystudzić. Wodę wstawiam sobie na gaz, zagotuję ją, a my teraz zaraz zabieramy się za kwiatki. Woda wstawiona, no to my zabieramy się teraz za kwiatki. Z kwiatkami podobna sytuacja, jak robiliśmy kwiatki do syropu. Z tym, że tutaj nie musimy aż tak dokładnie tutaj te malutkie łodyżki też obcinać. Wystarczy, że, proszę bardzo, już Wam pokazuję. Tu, tu, ściągnę. Proszę bardzo. I tak już w zupełności wystarczy. Jeżeli tutaj jeszcze widzicie, o, jest dość grubawo, możemy to jeszcze odciąć. Proszę bardzo. I w takiej postaci w zupełności to wystarczy. I kwiatki oczywiście obchodzimy się z nimi delikatnie, tak żeby ten pyłek pozbyć się go jak najmniej i bezpośrednio do słoika. I tych kwiatków musimy tutaj dać tak, abyśmy mieli pół słoika. No to zaczynamy, no bo trochę pracy czeka. No i proszę bardzo, woda w międzyczasie mi się zagotowała. Teraz ją odstawiam do wystudzenia. A tutaj, proszę zobaczyć, pół słoika 3-litrowego kwiatów. Nawet myślę, że ciutkę, ciutkę więcej, ale to nie szkodzi. Teraz pozostało tylko poczekać, jak ostygnie woda i zaraz powiem Wam, ile tej wody wlewamy i jak długo później ten ocet robimy i co podczas gdy ten ocet będzie sobie pracował, będziemy z nim robić. No i gotowe. Słoik tutaj czeka z kwiatkami, woda ostygła. Teraz zalejemy tą wodą te kwiatki. Ile tej wody tutaj wlejemy? Wody wlejemy tutaj nie do pełna, tak mniej więcej około 3/4 tego słoika. Skoro słoik ma tutaj 3 litry, więc około tak wlejemy tutaj 2 litry, może troszeczkę więcej. Wlewamy teraz wodę. Zaraz zobaczymy, czy ta woda mi tutaj cała wejdzie. O, proszę bardzo, troszeczkę zostało. I teraz będziemy musieli sobie to mieszać. Mieszamy to 2 razy dziennie, a nawet możemy zamieszać to 3 razy dziennie, ale w zupełności jeżeli zamieszamy rano i wieczorem, tak będzie idealnie. I teraz co jeszcze musimy zrobić? Przykryjemy sobie to Gazą możecie przykryć, ja przykryję to po prostu ręcznikiem papierowym. Założę tutaj ręcznik i oczywiście założę gumkę, żeby pod tym ręcznikiem mi tutaj żaden robaczek się nie dostał. Proszę bardzo, tak to u mnie wygląda. A tak to wygląda tutaj z boku. No i teraz musimy tylko pamiętać o tym, abyśmy to mieszali, tak jak mówiłem wcześniej, rano i wieczorem. I teraz gdzie jeszcze trzymamy ten słoik? Ja go sobie schowam. Tutaj mam taką zabudowę, do tej zabudowy tak, żeby nie padało na niego słońce. Jeżeli nie macie takiego pomieszczenia, możecie owinąć sobie słoik jakąś ciemniejszą szmatką, tak żeby po prostu nie padało słońce właśnie na ten słoik. No i w ten sposób będziemy to trzymać tak około 3 tygodnie. Ja oczywiście jeszcze nagram kilka scen podczas jak to fermentuje, jak to mieszamy i też nagram ostatnią scenę, jak już ocet będzie gotowy, jak będę go odcedzał. No to co? Zaczynamy produkowanie naszego własnego octu z kwiatów czarnego bzu. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jesteśmy, można powiedzieć, w połowie, no bo 10 dni już minęło. I tak to właśnie u mnie już wygląda. Kwiaty zaczynają już sobie coraz bardziej opadać na spód. Znowu sobie to przemieszam. Mieszam to 3 razy dziennie, w południe, rano, wieczorem, jak tylko mam możliwość, tak sobie to właśnie mieszam. Konsystencja, proszę zobaczyć, woda już się robi mętna. Jeszcze myślę, że około 10 dni maksymalnie i ocet będzie gotowy. On już fermentuje, bo czuje po zapachu i będziemy mieli ocet gotowy. Proszę Państwa, 22 dzień, 3 tygodnie i jeden dzień, proszę zobaczyć. Widzicie? Kwiaty mamy już na spodzie. Może nie na samym spodzie, bo tych kwiatów jest sporawo, ale one już opadły. Wcześniej, jak widzieliście, sam ocet był od spodu, u góry mieliśmy kwiaty, a teraz sytuacja jest odwrotna. To znaczy, że ocet mamy gotowy. I co teraz zrobimy? Ja już mam tutaj przygotowane sitko i pojemnik. I w pierwszej kolejności najpierw przeleję sobie to wszystko tutaj przez to sitko do tego pojemnika. I teraz, tak jak widzicie, kwiaty mam tutaj na sitku i musimy teraz je sobie dobrze odcisnąć. Ja sobie poczekam, żeby one jeszcze tutaj trochę obleciały i zaraz je tutaj dobrze wycisnę tak, żeby... Proszę zobaczyć, czy Wam pokażę, ile tu jeszcze mamy octu. Widzicie? To wszystko musimy dobrze odcisnąć. No i ocet mam przelany do pojemnika i teraz tutaj mam słoik, już go umyłem sobie. Wcześniej tutaj właśnie trzymałem te kwiaty. Teraz zakładam tutaj pieluchę. Możemy też sobie założyć gazę i jeszcze raz musimy sobie to dobrze przelać. Przelewamy dlatego, że tutaj jeszcze na spodzie w tym pojemniku mamy dość sporawo farfocli. Zabezpieczę sobie jeszcze trochę gumką.
I przelewamy. Z początku wszystko przeleci, ale za chwilę zacznie nam się tutaj osadzać osad i potrwa to troszeczkę dłużej. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj widzicie? To jest właśnie ten osad, o którym mówiłem. I tego właśnie musimy teraz tutaj się pozbyć. Poczekam chwilkę, niech zleci i zaraz tutaj dolewam całą resztę. I proszę bardzo, resztka wlana. No i teraz musimy poczekać, żeby to sobie tutaj to wszystko ściekło. Możemy delikatnie, ale naprawdę bardzo delikatnie sobie to zamieszać. I czekamy, jak to wszystko ścieknie. I jeszcze będziemy mogli sobie tą resztkę, która tutaj w środku będzie, przecisnąć sobie właśnie przez tą pieluchę. No i proszę Państwa, ocet mam już tutaj w słoiku odcedzony przez pieluchę. Proszę zobaczyć, on jest mętny. Od razu Wam tutaj na starcie powiem, on idealnie klarowny nie będzie, bo nie będziemy go tutaj 5 razy filtrowali, oczyszczali, no bo nie wiem w ogóle w jakim celu. Powiem Wam teraz, co ja z nim zrobię. Ja go teraz sobie odstawiam na dzień, maksymalnie 2 dni, czasami do 3 dni. Czekam, żeby sobie wszystko tutaj osiadło na spodzie, a to, co takie w miarę klarowne będzie tutaj u góry, to wszystko sobie zbieramy. Najlepszy sposób to po prostu duża strzykawka i dużą strzykawką ściągamy sobie wszystko aż do momentu, gdy dojdziemy do samego spodu, gdzie będzie ten osad. I wtedy ten ocet będzie taki w miarę klarowny. Ja już Wam pokażę, jak to sobie zbiorę za 2-3 dni i ocet będziemy mieli gotowy i będzie można go używać do różnych sałatek, bo ocet jest naprawdę bardzo smaczny. I jeszcze taka jedna mała uwaga, teraz jak sobie odstawimy słoik, tak żeby on tutaj się w miarę wyklarował, ja go tylko też przykrywam papierem albo gazą, nie zakręcam dekielka. No i proszę bardzo, ocet mam już zlany. Proszę zobaczyć, on nie jest idealnie klarowny, ale w niczym to w ogóle nie przeszkadza. On taki ma teraz kolor, jakby to był sok jabłkowy. Co teraz z tym octem zrobię? Ja już ten ocet sobie teraz odstawiam do szafy. Zakręcam go dekielkiem, ale tylko delikatnie, na wszelki wypadek, gdyby ten ocet jeszcze sobie trochę pracował, bo nieraz tak się właśnie zdarza. Po jakimś czasie tutaj on jeszcze delikatnie się wyklaruje, ten osad minimalnie osadzi się na spodzie, ale ja zawsze przed używaniem takiego octu mieszam to wszystko i razem z tym osadem taki mętny ocet właśnie używam do potraw czy do sałatek, w zależności do czego go używam. No mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że sami zaczniecie robić sobie takie właśnie octy. Już niedługo pokażę Wam też, jak będziemy robić ocet jabłkowy. Będą też inne octy, także zapraszam do śledzenia mojego kanału. A teraz pod filmem zostawcie łapkę do góry. Jeżeli Wam się filmy podobają, zasubskrybujcie mój kanał i oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku, który powiadomi Was o moich kolejnych filmach. A teraz zapraszam już na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć!